Cześć, siemanko, witam w kolejnym treningu życia. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy terapia jest dla mężczyzn i spróbujemy przełamać tabu wokół terapii. Będziemy rozmawiać o temacie, który dla wielu mężczyzn wciąż jest tabu, czyli terapia. Czy jest ona dla nas mężczyzn, czy to tylko coś, czym zajmują się kobiety? Dlaczego tak wielu mężczyzn wciąż waha się przed skorzystaniem z pomocy terapeuty? W dzisiejszym odcinku rozwiejemy mity na temat terapii. Omówimy, dlaczego tak ważne jest przełamywanie tabu i podzielimy się przykładami mężczyzn, którzy zrobili ten krok i skorzystali z terapii. Zobaczymy, jak terapia wpływa na życie prywatne, zawodowe i zdrowie psychiczne. To będzie szczera rozmowa o emocjach, odwadze i zmienianiu perspektywy na siebie oraz swoje potrzeby. Zaczynajmy zatem. Podpunkt pierwszy. Dlaczego terapia jest tematem tabu dla mężczyzn? Terapia dla mężczyzn to wciąż temat, który budzi wiele kontrowersji i wątpliwości. Dlaczego? W naszym społeczeństwie od wieków panowało przekonanie, że mężczyzna powinien być silny, nieugięty i samodzielny. Taka narracja powoduje, że szukanie pomocy, w tym terapeutycznej, jest natychmiast postrzegane jako oznaka słabości. Badanie przeprowadzone przez American Psychological Association wykazało, że aż 30% mężczyzn unika terapii, ponieważ boi się opinii innych. Kolejne 20% uważa, że terapia to nie jest coś, co powinno znajdować się w życiu prawdziwego faceta. Dodajmy do tego presję społeczną i kulturowe stereotypy, według których mężczyzna musi sobie wszystko załatwiać sam. A mamy idealny przepis na sytuację, w której mężczyźni borykają się z emocjami i problemami zupełnie w samotności. Tłumienie uczuć prowadzi jednak do poważnych problemów zdrowotnych, takich jak depresja, chroniczny stres, a nawet choroby serca. Oprócz społecznych stereotypów warto zwrócić uwagę na wpływ mediów i popkultury. Przez lata męskie postacie w filmach i książkach były przedstawiane jako twarde, niezłomne jednostki, które radzą sobie z każdym wyzwaniem bez pomocy. To z kolei buduje fałszywe przekonanie, że proszenie o wsparcie jest sprzeczne z męskością. Na szczęście zmiany w tej narracji są coraz bardziej widoczne. Dzięki kampaniom społecznym, świadomym działaniom wielu organizacji rośnie liczba mężczyzn, którzy decydują się na terapię, łamiąc tym samym stereotypy i bariery mentalne. W dzisiejszych czasach nurt pomocy i otwierania emocjonalnego mężczyzn jest coraz bardziej zaawansowany. Coraz więcej mężczyzn niestety nie dźwiga ciężaru życia i coraz więcej mężczyzn szuka tej pomocy. Warto rozmawiać o tym, że samo szukanie pomocy i samo otwieranie się na emocje wcale nie jest niczym osłabiającym. Wręcz odwrotnie. Zdolność i umiejętność otwierania się ze swoimi emocjami coraz częściej w kulturze i przestrzeni społecznej jest postrzegana jako faktor siły, bo nie jesteśmy w stanie zatrzymać naszych emocji. One zawsze będą nam w taki czy inny sposób towarzyszyły. Umiejętność kontroli i opanowania swoich emocji to jest prawdziwa siła. Natomiast, żeby to zrobić, trzeba świadomie zdawać sobie sprawę z tego, że one istnieją.
Podpunkt drugi. Korzyści z terapii dla mężczyzn. Przejdźmy teraz do najważniejszego pytania. Co właściwie daje terapia? Dlaczego warto? Po pierwsze, terapia pozwala lepiej zrozumieć siebie. Dla wielu mężczyzn może to być pierwszy raz, kiedy naprawdę przyglądają się swoim emocjom i zachowaniom i ich źródłom. To może być moment przełomowy, który otwiera drzwi do większej samoświadomości. Badania z 2018 roku opublikowane w Journal of Men's Health wykazały, że mężczyźni, którzy regularnie korzystają z terapii, mają niższy poziom stresu, lepsze relacje z bliskimi i są bardziej odporni na wypalenie zawodowe. Dzieje się tak dlatego, że terapia uczy radzenia sobie z wyzwaniami w zdrowszy i bardziej konstruktywny sposób. Terapia to także sposób na przepracowanie trudnych doświadczeń z przeszłości. Wielu mężczyzn zmaga się z traumami, które nie zostały odpowiednio przepracowane. Może to być strata bliskiej osoby, trudne relacje rodzinne, a nawet doświadczenia związane z przemocą czy mobbingiem. Terapia daje narzędzia, które pomagają zmierzyć się z tymi emocjami i odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Przykładem jest historia aktora Ryana Reynoldsa, który otwarcie mówił o swoich zmaganiach z lękiem. Dzięki terapii nauczył się, jak zarządzać swoimi emocjami i lepiej funkcjonować w codziennym życiu. Innym świetnym przykładem może być historia Anthony'ego Bourdain, który mówił o tym, jak ważne jest dbanie o zdrowie psychiczne w świecie pełnym presji i oczekiwań. Dla wielu mężczyzn terapia to także szansa na poprawę relacji, zarówno z partnerem, jak i z rodziną, czy choćby przyjaciółmi. Rozwiązywanie konfliktów, otwarte komunikowanie potrzeb czy zrozumienie własnych ograniczeń staje się łatwiejsze, kiedy mamy wsparcie profesjonalisty. Dodatkowo lepsza komunikacja i zdrowsze relacje często prowadzą do większego poczucia spełnienia i szczęścia. Niestety funkcjonujemy w przestrzeni, w której jesteśmy niejako zaprogramowani na pewne rzeczy. To z kolei przekłada się bezpośrednio na schemat, w którym żyjemy i funkcjonujemy. Jednym z tych schematów jest właśnie zamiatanie tych traum pod dywan. Prawdą jest, że w życiu jeszcze nigdy nikomu nic nie uszło na sucho. I te traumy to jest taka przysłowiowa drzazga w dupie. Wbita w dzieciństwie, poboli przez chwilę, nie wyjęta, może się aktywować po kilkunastu latach na skutek innej drzazgi, która zostanie wbita w tamtym momencie i wtedy zaczyna się paniczne poszukiwanie źródła bólu. I niezależnie od sytuacji i okoliczności trzeba wrócić wstecz do tej pierwszej drzazgi i ją usunąć. Dlatego tak ważne jest, żeby zamiast zamiatać pod dywan traumy i emocje z nimi związane, otwierać się na nie i stawiać im czoła. Nie mówiąc już o tym, że właśnie komunikacja i umiejętność budowania relacji jest absolutną podstawą w tym, jak kształtujemy swoje otoczenie. Podpunkt trzeci. Przełamywanie mitów i wątpliwości. Przyjrzyjmy się zatem kilku popularnym mitom na temat terapii, które warto obalić. Terapia jest tylko dla chorych psychicznie. Nie, terapia jest dla każdego, kto chce poprawić jakość swojego życia. To przestrzeń, w której możemy pracować nad swoimi problemami, niezależnie od tego, czy są one duże, czy małe. Wiele osób zaczyna terapię nie dlatego, że czują się chorzy, ale dlatego, że chcą lepiej radzić sobie z codziennymi wyzwaniami, których naprawdę dzisiaj jest multum.
Terapia to tylko rozmowy o uczuciach. Chociaż uczucia są ważnym elementem, terapia to także konkretne narzędzia i strategie radzenia sobie z trudnymi sytuacjami. Możesz nauczyć się lepszej organizacji czasu, radzenia sobie ze stresem, czy budowania zdrowych granic w relacjach. Terapia trwa wiecznie. Nie, terapia trwa tak długo, jak tego potrzebujesz. Może to być kilka sesji skupionych na jednym problemie, albo dłuższa praca nad większymi zmianami w życiu. To ty decydujesz o tempie i zakresie tych rozmów. Mężczyźni nie rozmawiają o emocjach. To prawda i nieprawda. Mężczyźni tego nie robią, ale zdecydowanie mogą i powinni rozmawiać o swoich emocjach. Terapia to bezpieczne miejsce, gdzie nikt cię nie oceni. To przestrzeń, w której możesz być szczery, autentyczny. Coś, czego brakuje na co dzień. Co ciekawe, badanie z 2020 roku przeprowadzone przez National Institute of Mental Health wykazało, że 75% mężczyzn, którzy spróbowali terapii, uznało ją za korzystną. Wielu z nich przyznało, że chcieliby zacząć dużo wcześniej. Tych mitów wokół terapii jest jeszcze dużo, dużo więcej. Natomiast taki podstawowy mit, który należy obalić w tej sytuacji, to to, że terapia nie jest dla mężczyzn i że idąc na terapię wykażesz słabość. To wszystko jest nieprawda. Terapia to zwyczajna zmiana perspektywy. Najczęściej łatwiej jest się otworzyć przed osobą trzecią, zupełnie nieznajomą. I stąd też pokazanie szerszej perspektywy i danie narzędzi, do których na co dzień nie mamy dostępu, jest bardzo skuteczną metodą na zmianę naszej optyki. Podpunkt czwarty. Znane osoby, które mówią o terapii. W ostatnich latach coraz więcej znanych mężczyzn otwarcie mówi o swoich doświadczeniach z terapią, co pomaga przełamywać tabu. Przykładem jest książę Harry, który w wywiadach opowiadał o swoich trudnościach emocjonalnych po stracie matki. Terapia pomogła mu uporać się z traumą i otworzyć się na nowe doświadczenia. Dwayne The Rock Johnson również dzielił się swoją historią. Przyznał, że zmagania z depresją były jednym z najtrudniejszych okresów jego życia, a otwarcie się na pomoc było kluczowe w jego drodze do zdrowia. Z kolei aktor Terry Crews podkreślał, jak terapia pomogła mu w radzeniu sobie z gniewem i trudnymi emocjami, które wynikały z jego doświadczeń z dzieciństwa. Dzięki terapii nauczył się, jak budować zdrowsze relacje z rodziną i otoczeniem. To przykłady, które pokazują, że nawet najsilniejsi fizycznie mężczyźni mogą potrzebować wsparcia i że to jest w porządku. W gabinecie terapeuty najczęściej zobaczysz tych silnych, wielkich, najsilniejszych mężczyzn. Wynika to z prostego powodu. Rozwój wymaga presji. Presja jest nieodzownie połączona z bólem. Reakcje na ból i odporność na ból u każdego są na innym poziomie. I często ci ludzie, którzy się rozwijają, to chodzą do ściany. Zatem de facto pójście na terapię, żeby zmienić optykę, perspektywę i nauczyć się radzić sobie z bólem, powinno być okazem siły, a nie okazem słabości. Podpunkt piąty, jak zacząć? Jeśli zastanawiasz się nad terapią, ale nie wiesz, od czego zacząć, oto kilka wskazówek. Wybierz odpowiedniego terapeutę. Nie każdy terapeuta będzie ci odpowiadał. Poszukaj osoby, z którą czujesz się komfortowo. Możesz zacząć od krótkiej konsultacji, by sprawdzić, czy ta osoba jest odpowiednia dla ciebie. Przede wszystkim daj sobie czas. Terapia to jest proces, maraton, a nie sprint. Nie musisz Od razu dzielić się wszystkim. Zacznij od małych kroków, a z czasem zobaczysz, jak wiele może się w twoim życiu zmienić. Rozmawiaj z innymi. Często okazuje się, że wielu mężczyzn ma podobne problemy i pytania. Dzielenie się doświadczeniami potrafi być bardzo budujące. Nie bój się zmiany terapeuty. Jeśli nie czujesz się komfortowo z wybranym terapeutą, możesz poszukać kogoś innego. To normalne i zupełnie w porządku. Terapeuta też człowiek. Przede wszystkim warto pamiętać, że terapeuta czy psycholog, mimo że często nazywany lekarzem dusz, jest niczym innym jak osobą, która ma cię wysłuchać i zrozumieć. Naturalnie, ponieważ ludzie komunikują się na różnym poziomie, często zdarzy się, że trafisz do terapeuty, który nie będzie dla ciebie odpowiedni, albo z poziomu terapeuty nie będzie w stanie nawiązać na tyle głębokiej relacji z podopiecznym, żeby wdrożyć mechanizmy, które mają mu pomóc. Dlatego traktuj to trochę jak transakcję biznesową. Idziesz po pewnego rodzaju serwis, ten serwis musi na ciebie dobrze wpłynąć i tak to należy traktować. Bez wstydu, bez ograniczeń. Wchodzisz do terapeuty, jeżeli ci odpowiada, to zostajesz, jeżeli ci nie odpowiada, szukasz następnego. Do skutku, to ważne. Podsumowując, jak zawsze wzywam do działania. Terapia to nie jest oznaka słabości. To wyraz troski o siebie i swoich bliskich, to bardzo ważne. W czasach, gdy mężczyźni wciąż muszą mierzyć się z ogromną presją, zadbanie o zdrowie psychiczne jest koniecznością. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Szukanie pomocy to oznaka siły i odwagi. Napiszcie mi, co myślicie o terapii. Czy mieliście kiedyś myśl, by z niej skorzystać? Podzielcie się koniecznie swoimi historiami w komentarzach, bo jak zawsze może to być inspiracja dla innych mężczyzn i ludzi. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym treningu życia. Cześć, siemanko.